Dzień dobry wszystkim. Witam Was w piątek. Już dzisiaj mamy dwudziesty szósty dzień czerwca i zapraszam na zajęcia. A dzisiaj zabiorę Was w inne miejsce. Byliśmy ostatnio nad morzem, a dzisiaj wybierzemy się w zupełnie innym kierunku. Czy domyślacie się w jakim? E, dzisiaj zabiorę Was, moi drodzy, w góry. Zabiorę Was w góry. Poopowiadamy sobie, co w tych górach będzie potrzebne, jeśli może ktoś z Was e, i z, z Waszymi rodzicami ma plany w tym roku góry odwiedzić. E, porozmawiamy sobie o tym, jakie zwierzęta zamieszkują nasze polskie góry. Porozmawiamy sobie też o tym, co jest potrzebne na górską wyprawę, oprócz plecaka, co w ten plecak warto zapakować, co warto ze sobą mieć. E, porozmawiamy sobie również o tym, e, co może się niebezpiecznego w górach przydarzyć, więc e, mam nadzieję, że będziecie e, wszystko pięknie zapamiętywać. A na koniec zaproszę Was na krótką bajeczkę. No dobrze, więc może zaczniemy od tego, co w tych górach będzie nam na takiej wyprawie potrzebne. Ja będę pokazywała różne obrazki, a Wy będziecie mówić, czy zabieramy to w góry na górską wyprawę, na, na spacer po górach długi, czy nie będzie nam to potrzebne, odkładamy to na bok. Zabawa podobna do tej, która była ostatnio, tylko wtedy pakowaliśmy się nad morze, a dzisiaj pakujemy się na spacer po górach. No dobrze, moi kochani, to zaczniemy sobie od tego. Proszę bardzo. Czy plecak będzie nam potrzebny w górach? Obowiązkowo e, lekki, dość spory plecak, żeby pomieścił różne potrzebne rzeczy. Zabieramy. Te rzeczy, które zabieramy, będę odkładała na prawą stronę. Te, których nie zabieramy, będę układała po lewej stronie. Proszę bardzo. Druga rzecz. Czy zabieramy w góry piłkę? No myślę, że nie będzie tam czasu ani miejsca na bezpieczną grę w piłkę, więc nie zabieramy piłki. Kolejna rzecz, proszę bardzo. Najpierw powiedzcie mi, co to jest. To jest apteczka pierwszej pomocy. Taka mini podręczna apteczka pierwszej pomocy. Czy przyda nam się na spacer w górach, czy nie zabieramy? Nie warto. Jak myślicie? Ja myślę, że może się przydać bandaż, woda do przemywania ran, plasterki, więc taki mini zestaw ze sobą jak najbardziej do kieszonki, do plecaka zabieramy. Przypominam, że jedziemy w góry latem. Czy zabieramy ze sobą narty? Będą nam potrzebne narty.
Latem wcale nie, prawda? Latem w górach śniegu nie ma. Jeśli gdzieś jest, to bardzo, bardzo wysoko na szczytach górskich, a my przecież na szczyt się nie wspinamy, tylko idziemy na przyjemny spacer po górskich szlakach, zieloną trasą. <laughs> Dobrze, kolejny rekwizyt. Czy zabieramy ze sobą koło ratunkowe? Jak uważacie? No nie, w góry koło ratunkowe na pewno nie będzie potrzebne. A to, proszę bardzo, pyszna, zdrowa kanapka. Czy będzie nam potrzebna na, na, na spacerze? Jak najbardziej, gdy zgłodniejemy, a na naszej trasie nie ma żadnej restauracji, czy schroniska, czy baru, to taka kanapka może dodać nam wiele sił i energii. Pakujemy do plecaka razem ze słodką czekoladą. Proszę bardzo, buty takie e, wiązane, usztywniane, nieprzemakalne będą nam potrzebne. Myślę, że tak. Kochani, teren w górach e, to nie są chodniki czy piękne, wydeptane alejki, ale czasem też można wejść, trzeba będzie przejść jakąś trudną ścieżką, czy może nawet jakimś potokiem górskim, czy gdzieś wskoczyć na skałę, zeskoczyć, więc dobrze mieć takie buty na podeszwie antypoślizgowej, żeby się nie poślizgnąć i przypadkiem nie skręcić nóżki, prawda? Nie, nie zwichnąć nogi. Zabieramy buty. O, położyłam nie na tym miejscu. Tutaj na, nasz plecak powoli się już zapełnia, kochani. No dobra, następna, następna rzecz. Co to takiego? Słucham. To jest latarka. Czy latarka będzie nam potrzebna w górach? Małą latareczkę, taką podręczną, która mieści się do kieszonki, warto zabrać, bo może zdarzyć się tak, że nagle przyjdą ciemne chmury, zrobi się gdzieś ciemno. E, może też tak się zdarzyć, czego nikomu nie życzę, że zabłądzimy, zbłądzimy gdzieś z trasy e, i, i zastanie nas wieczór, więc wtedy latarka może nam pomóc trafić do domu, wyszukać jakichś znaków, żeby bezpiecznie wrócić na szlak i, i do naszego samochodu czy do naszego pensjonatu. Więc latarkę też ze sobą zabieramy. Co my tu mamy dalej? Proszę bardzo. Okulary do pływania. Czy zabieramy ze sobą w góry? Nie zabieramy. Nad morze tak, w góry nie ma potrzeby. Proszę bardzo, już pokazuję następną rzecz. Czy parasol nam się przyda? Parasol plażowy. Do plecaka wkładamy czy nie wkładamy? No, chyba nie, prawda? Nie będziemy tam e, w lesie, w górach ani na skałkach plażować. Od tego są inne miejsca, więc taki parasol zaczeka na wyjazd nad morze. Dobrze, już pokazuję, co my tu jeszcze mamy. Proszę bardzo, co to takiego?
Aha. Mapa yy, gór. Przyda się? Pewnie wszystko jest teraz w telefonach, ale telefon też może czasem stracić zasięg, może się rozładować lub jakoś inaczej yy, na przykład uszkodzić. Więc taką mapę, lekką mapę, nie za dużą, ze wszystkimi trasami spacerowymi, wyznaczonymi szlakami, warto do plecaka spakować. Proszę bardzo. Szczególnie, że tak jak mówię, zbyt dużo nie waży. Kolejny rekwizyt. Prezentuję Wam, moi drodzy. Co to takiego? Klapki. Mhm. Klapki, japonki. Pewnie niektórzy z Was takie mają. Czy przydadzą nam się? Mam nadzieję, że odpowiedź brzmi nie. W takich butach, w takich klapkach w góry się nie wybieramy, ani w żadnych sandałkach e, czy balerinkach, tylko buty zawiązane, mocno trzymające nogę, sportowe, no bo no cóż, są i tacy, którzy pewnie założą takie e, obuwie e, wyjściowe w góry, ale ja polecam e, takie obuwie zostawić na wyjazd nad morze, gdzie e, nic nas e, nie zaskoczy, gdzie jest piasek, woda, e, a w góry coś zdecydowanie innego. Mam nadzieję, że już dobrze wiecie co. Proszę bardzo. Ostatnia rzecz. Pakujemy do plecaka butelkę z wodą. Czy nie jest potrzebna? Możemy napić się wody z górskiego potoku, ale myślę, że wygodniej i jednak bezpieczniej będzie wziąć ze sobą butelkę wody, każdy po jednej butelce do swojego plecaka, bo gdy podchodzimy pod górkę lub gdy nasz spacer się przedłuża, bo nam się tak widoki podobają i aura jest taka cudowna, to na pewno taka butelka wody nam się przyda, bo jak wiemy, woda zdrowia doda, prawda? Dobrze, już jesteśmy spakowani na wyjazd w góry, więc teraz możemy chwilę odpocząć po tym pakowaniu i posłuchać o pewnej przygodzie jakichś dzieci. Posłuchajcie. Lipcowy poranek w górach był naprawdę przyjemny. Słoneczko wstało wcześnie i bawiło się w chowanego z obłoczkami na błękitnym niebie. Towarzyszył im wesoły wiatr, który od samego rana miał wielką ochotę na zabawę. Od czasu do czasu wymyślał więc żartobliwe psoty i nagłymi podmuchami przeganiał chmurki z miejsca na miejsce, odsłaniając kryjówkę słonecznego promyczka. Pogwizdywał przy tym wesoło, A słońce musiało szybciej, e, musiało szukać następnej chmurki, za którą mogłoby się ukryć. Zabawa trwała w najlepsze. Wesoło było również na ziemi. Piękna pogoda zachęcała turystów do wyjścia na szlaki górskie. Rzeczywiście tego dnia było ich więcej niż zwykle. Trwały bowiem wakacje. Malowniczą doliną wędrowała grupa kolonistów. Dzieci szły dziarsko wzdłuż szumiącego potoku górskiego już dłuższy czas, podziwiając piękną przyrodę, skały i wysokie lasy świerkowe. Pokażę Wam, jak to wyglądało, dobrze? Mhm. Tak wyglądała, e, tak wyglądał pejzaż dookoła. Ponieważ zmęczenie dawało się we znaki, wychowawczyni zarządziła krótki odpoczynek na pobliskiej polanie. Jedne dzieci zaraz usiadły na rozłożonych kocach, wyjmowały z plecaków kanapki i wodę do picia. Inne rozbiegły się dookoła. Igor, Igor, spójrz, ten szczyt górski dotyka chmur. Patrzcie, rzeczywiście, ten szczyt dotyka chmur. Zawołał Antoś do kolegi. Jasiek, patrz, jakie głazy leżą w potoku, wow! Zobacz, Asiu, jakie śliczne kwiatki, jest ich chyba ze sto albo dwieście. To przecież stokrotki, krzyknęła na cały głos Zosia i razem z innymi koleżankami zaczęła śpiewać na całe gardło piosenkę, gdzie strumyk płynie zwolna. Dzieci były tak podekscytowane pięknymi widokami, że całkiem zapomniały o właściwym zachowaniu na górskim szlaku. Pani Kasia szybko przywołała grupę do porządku. Dziewczynki, przestańcie śpiewać. Chłopcy, mówcie ciszej. Podejdźcie do mnie, proszę. Po chwili wszyscy zgromadzili się wokół nauczycielki. Kochani, zaczęła, rozumiem wasz zachwyt i cieszy mnie wasza radość. Musimy jednak pamiętać, że w górach obowiązują pewne zasady, które trzeba bezwzględnie przestrzegać. Do nich należy nakaz zachowania ciszy. Na szlakach górskich nie wolno krzyczeć ani głośno się zachowywać. Dziewczynki stały przed panią ze spuszczonymi głowami. Zapomniałyśmy, ale obiecujemy, że to się więcej nie powtórzy. Przepraszamy. Krzyczenie w górach zakłóca spokój zwierzętom i płoszy ptaki, dodała Maja. Może mieć też niebezpieczne skutki, na przykład wywołać lawinę śnieżną w czasie zimy, a latem lawinę kamieni, dorzucił Piotruś. To prawda, odezwał się Igor. Mój wujek jest ratownikiem górskim i opowiadał mi, że kiedyś uratował turystę, bo usłyszał jego wołanie o pomoc. Dlatego w górach trzeba zachować ciszę, żeby takie wołanie o pomoc usłyszeć. Czasem zdarza się, że ktoś ulegnie wypadkowi i jego zdrowie może być zagrożone. Wtedy woła o pomoc.
Ale nikt go nie usłyszy, gdy inni będą krzyczeć i zachowywać się głośno, mówił Igor z wielkim przekonaniem. Pani z uwagą słuchała wypowiedzi dzieci, które prześcigały się teraz w przypominaniu zasad obowiązujących w czasie pobytu w górach. Mówiliśmy też, że na górskich szlakach nie należy zostawiać po sobie żadnych śmieci, dodał Franek. Właśnie, zwłaszcza na terenie parków narodowych. Trzeba wyrzucić je w wyznaczonych do tego miejscach lub po prostu zabrać ze sobą, jeżeli nie ma w pobliżu koszy na śmieci, dodała Maja, która już nie jeden raz wędrowała z rodzicami po górskich ścieżkach. Słusznie. Jeśli macie puste butelki albo papierki po cukierkach czy batonikach, to wrzućcie je do tego worka. Gdy po drodze znajdziemy odpowiednie miejsce, zostawimy tam nasze śmieci, powiedziała pani Kasia. Proszę pani, od tej chwili już będziemy zachowywać się tak jak należy, obiecały dzieci. Trzymam was za słowo. A teraz ruszamy dalej, powiedziała pani i uśmiechnęła się do swoich wychowanków. Gdy dzieci posiliły się i odpoczęły, uporządkowały cały teren. Żaden papierek nie został na polanie. Wszystkie śmieci i butelki znalazły się w plastikowym worku. Dzieci powędrowały dalej zielonym szlakiem, a słoneczko niebieskim. Do wieczora było jeszcze daleko, więc grupa wyruszyła w dalszą drogę w poszukiwaniu przygód. Moi drodzy, powiedzcie mi proszę, dlaczego dzieci zatrzymały się na polanie? Po co? Dzieci zatrzymały się na polanie, żeby posilić się i napić, tak? Bo były spragnione i głodne po dotychczasowej wędrówce. Co dzieci robiły w czasie postoju? Jak się zachowywały? Zachowywały się głośno, głośno. Hałasowały, biegały, krzyczały, głośno się śmiały. Pani wychowawczyni, pani nauczycielce to się jednak nie spodobało. Powiedziała im, że w górach należy zachować ciszę. Dlaczego, moi kochani? Dlaczego w górach należy zachować ciszę? Pamiętacie z opowiadania? Dlaczego w górach powinno się być cicho? Oczywiście można rozmawiać e, ze sobą, tak? Ale jakieś krzyki głośne, e, przekrzykiwania e, nie są wskazane. Dlaczego? Pamiętacie? Bo głośne, bardzo głośne zachowanie może wywołać lawinę, tak? Lawina kojarzy nam się z zimą e, i lawiną śnieżną, ale latem, czy wiosną, czy jesienią, e, z, e, przez to, że głośno bardzo krzyczymy, możemy wywołać taki jakby ruch powietrza, który leżące na ziemi i na górze kamyki może wprawić w ruch, tak?
E, I one zaczną spadać. A jak jeden spada, to od razu za nim drugi i trzeci, i setny, i dwusetny, i tak dalej, i tak dalej. I taki dużo, dużo kamyków może zacząć spadać z gór i wtedy tworzy się taka e, kam-, e, lawina z kamieni, tak, latem. Więc czy latem, czy zimą, to nie krzyczymy, żeby lawiny nie wywołać, bo, bo może e, uderzyć nas kamyk w głowę spadający. Więc staramy się być cichutko, ale też ze względu na to, że przecież las, góry e, i te piękne różne doliny, hale, to e, miejsce, gdzie żyją różne zwierzątka, które zaraz Wam zresztą będę miała przyjemność pokazać, jakie to z-, górskie zwierzątka żyją w lasach, e, górs-, e, w lasach, w górach naszych polskich. E, więc powinniśmy uszanować i, i nie zachowywać się głośno, żeby takich zwierzątek nie spłoszyć. E, podobnie jeszcze, jeszcze jest jeden powód, dla którego powinniśmy być cichu, dość cicho w, le-, w górach. E, komuś mogło coś się stać, ktoś mógł się przewrócić na jakimś szlaku gdzieś w, w miejscu oddalonym od nas i może na przykład wołać o pomoc, tak? Bo nie jest w stanie stać, bo noga mu utknęła gdzieś, czy skręcił nóżkę, bo źle stanął, czy było ślisko i na przykład woła o pomoc, bo nie jest w stanie zadzwonić przez telefon o pomoc. No i gdy będziemy głośno krzyczeć, hałasować, to takiego wołania o pomoc najprawdopodobniej nie usłyszymy. Dobrze, a co należy zrobić z papierkami i śmieciami podczas górskich wycieczek? Siadamy sobie, robimy przerwę, piknik gdzieś na ławce czy na trawie, jeśli jest to możliwe. Co robimy ze wszystkimi śmieciami, które, e, ze sobą przynieśliśmy? Zjemy kanapkę, wypijemy trochę wody, zjemy batonika, a śmieci zostawiamy czy zabieramy? Śmieci zabieramy ze sobą lub wyrzucamy do specjalnie, w, w specjalnie wyznaczone miejsca, do koszy na śmieci. No dobrze, kochani, chyba jesteście gotowi na górską wycieczkę. Taki kurs e, pieszych wędrówek górskich macie zaliczony, macie wszystko już w małym palcu. No dobrze, tak jak wcześniej obiecałam, chciałabym Wam pokazać, jakie to zwierzątka e, żyją w naszych polskich górach. Te zwierzątka trudno jest spotkać, bo one są bardzo, mają bardzo dobry słuch, są bardzo płochliwe e, na, na ludzi, tak? To są dzikie zwierzęta, ale może przy odrobinie szczęścia gdzieś uda Wam się takie zwierzątko z daleka zobaczyć. No, no dobrze, proszę bardzo. E, pierwsze zwierzątko to...
To jest kozica górska. Ona świetnie, mimo swoich cienkich nóżek, świetnie skacze i wspina się po skałach. Bardzo szybko e, sobie radzi. Mimo że stoi na takich, można powiedzieć, obcasach, kopytkach, to zasuwa po skałach niczym prawdziwy rajdowiec. Oprócz kozicy w polskich górach mieszka też... Znacie takiego pana? Jak się nazywa? No nie, to nie jest niedźwiadek. Troszkę inaczej się nazywa. Jego nazwa zaczyna się na literkę si. Si jak świstak. Świstak. Mhm, takie fajne zwierzątko. No tą panieneczkę na pewno znacie. Ona też bardzo lubi skakać wśród drzew. Ta, wśród drzew w górach, gdzie jest, e, gdzie jest świeże, czyste powietrze. Jest to oczywiście wiewióreczka. Mhm. A tego pana poznajecie? Proszę bardzo. Dostojny, piękny, potężny ptak. Może wam się kojarzyć z naszym godłem polskim. To jest oczywiście orzeł, który też zamieszkuje tereny, tereny yy, górskie. Mhm. A ten chytry? <laughs> Chytry, sprytny? Rudy lisek. Mhm. Mamy też liska. O, przechodzimy do takich bardziej drapieżnych zwierzątek, które też się ukrywają e, głęboko, głęboko w lasach. Unikają ludzi, więc nie macie się czego niepokoić. Są bardzo płochliwe i nie są ludźmi zainteresowane. Poznajecie, co to takiego? Jest i wilk. Mhm. Tego nie będziecie chyba wiedzieć, a może się mylę. Czy rozpoznajecie takiego przedstawiciela e, kociej rodziny? Ale zobaczcie, jaką ma potężną, umięśnioną nogę, co tutaj? Ogonek zakończony czarnym futerkiem. Takie fajne uszki z pędzelkami. Jak ten kot się nazywa? Bo to kot, tylko bardzo duży i drapieżny. Ryś. Mhm, ryś. E, gatunek, który jest pod ochroną. No i ostatni, największy. Czy macie pomysł, o jakim zwierzątku jeszcze sobie nie powiedzieliśmy? Proszę bardzo. Nie powiedzieliśmy sobie jeszcze o niedźwiadku. Mhm. Jest i niedź- niedźwiedź. Niedźwiedź brunatny, który zamieszkuje e, również górskie, e, górskie lasy, górskie tereny.
Mam jeszcze dla Was zdjęcie, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, bo jako że jedziemy w góry, że byliśmy dzisiaj w górach, że niektórzy z Was może w góry w tym roku, w te wakacje odwiedzą, to może będziecie mieli okazję spotkać na hali. Właśnie, wcześniej użyłam takiego słowa hala. Co to jest ta hala? O co chodzi? W górach są hale. Może być hala sportowa, hala z jakimiś rzeczami, hala w sklepie, a w górach, w górach też są hale, kochani. E, każda góra składa się z, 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 ma ściany z jednej strony, z drugiej strony i na górze jest szczyt. Ta łąka, ta polana, która jest na stoku górskim, nazywa się właśnie halą. To, co pokazuję teraz e, paluszkami, to jest hala. Na hali wypasają się owieczki, widzicie? E, tymi owieczkami najczęściej zajmuje się góral. Góral wypasa owieczki na halach. Jak nazywa się góral, który zajmuje się wypasem owiec na halach? Baca. Tak, góral, który pasie owieczki, ma taki piękny góralski strój, koszulę, przepaskę, kapelusz czarny z piórkiem i, i takie śmieszne buciki z pomponami. Nazywa się Baca. On pilnuje owieczek na hali, a owieczki e, dają co w zamian za, ten, za, za to, że mogą korzystać z pięknych e, widoków, ze słoneczka, z trawy i sobie jeść soczystą trawkę e, w górach. Dają wełnę, oczywiście, ale też dają e, panie e, owieczki e, mleko, z którego potem robi się oscypki na przykład, prawda? No dobrze, to sobie powiedzieliśmy. No jako że w górach jest wiele owiec y, i baranków, które nie żyją oczywiście dziko, tak jak inne zwierzątka, o których sobie powiedzieliśmy, tylko są y, hodowlane, to wymyśliłam, że dzisiaj y, dla chętnych dzieci oczywiście jest praca. Bym chciała, żebyście dokończyli rysować owieczki. Niektóre trzeba dorysować po śladzie, niektórym brakuje troszkę więcej, sami zobaczcie. Bym chciała, żebyście dokończyli rysować te owieczki. Pamiętajcie, że dzięki temu ćwiczycie rączkę i na pewno będziecie mieli wtedy e, dzięki takim ćwiczeniom ładny charakter pisma. E, a oprócz tego dzisiaj e, wydzieranka jako praca plastyczna z górskim krajobrazem. Do tej pracy plastycznej będziecie potrzebowali bloku, jedną kartkę bloku technicznego, farby plakatowe w różnych kolorach, e, pędzelek najlepiej jakiś szeroki, Klej w sztyfcie i marker albo flamaster. Zaczynamy od tego, że malujemy kilka kartek na następujące kolory. Szaro, ciemno-szaro na góry, niebieską granatową na niebo i zieloną na trawę, las i drzewa w naszych górach, na naszej hali. E, każdą kartkę malujemy jednym kolorem. Wszystkie kartki po wyschnięciu rwiemy, tak? Rwiemy na e, dowolne kształty. Potem z tych kształtów układamy kompozycję górskiego krajobrazu e, według tutaj instrukcji zamieszczonej w materiałach i przyklejamy do kartki. Na koniec białą farbą, nawet naszym paluszkiem, możemy po, e, od, porobić odciski paluszków w białej farby na zielonej trawie e, i w ten sposób powstaną owieczki. Możemy namalować też pasterza. To już Wam zostawiam do, do własnego, według własnego pomysłu, żebyście sobie tą pracę uzupełnili. E, dobrze, tak jak mówiłam na początku, czeka na, na Was jeszcze krótka bajeczka pod tytułem Jak bezpiecznie zachowywać się w górach. Dziękuję Wam za dzisiaj, życzę miłego weekendu i dużo, dużo słońca. Pa, pa.
Tishi, Tashi i Ubaki wybrali się na wycieczkę. Czy wiecie, dokąd pojechali? Tak, są w górach. Teraz jeszcze odpoczywają, ale za chwilę zaczną przygotowania do pierwszej wycieczki. Przed taką wędrówką najważniejsze jest zaplanowanie trasy. Tashi jest bardzo odpowiedzialny. Pamięta również o spakowaniu jedzenia i picia. Najlepiej wziąć ze sobą wodę, kanapki, ulubione owoce i czekoladę, która doda nam mnóstwo energii. Na trasie na pewno przyda się mapa, latarka oraz kompas. Teraz Tishi z pewnością się nie zgubi. Ubaki zabierze ze sobą telefon z naładowaną baterią i zegarek. Zapisał w telefonie najważniejsze numery potrzebne w górach. Na wszelki wypadek przyda się również apteczka. Tishi ma bardzo dobre buty. Pamiętajcie, w górach odpowiednie obuwie jest bardzo ważne. Widzę, Tashi, że zabierasz ciepłą bluzę i kurtkę przeciwdeszczową. Dobrze, nigdy nie wiadomo, kiedy może spaść deszcz. Wysoko w górach jest też chłodniej niż na dole. Hej, za kogo przebrał się Tashi? Wychodząc na wędrówkę, nie zapomnij poinformować kogoś o swojej trasie. Ustal godzinę, o której planujesz wrócić. Sprawdź, jaka będzie pogoda. Burze w górach są bardzo niebezpieczne, a lawiny mogą zdarzyć się nawet latem. Tishi, Tashi i Ubaki wyszli wcześnie rano. Teraz mają odpowiednio dużo czasu, aby wrócić przed zachodem słońca.
Tashi śledzi mapę. Dzięki temu wie, gdzie się aktualnie znajdują. Zawsze poruszajcie się tylko po wyznaczonych szlakach. Schodzenie z oznakowanej ścieżki może być bardzo niebezpieczne. Ale wspaniałe widoki! Na szczytach gór często wieje zimny i silny wiatr. Chłopakom przydało się ciepłe ubranie. Musimy pamiętać o zasadzie: razem wchodzimy, razem wracamy. Nigdy się nie rozdzielajmy. I jeszcze jedno. Nie śmiećmy w górach. Tishi, Tashi i Ubaki kończą już swoją wędrówkę. Mam nadzieję, że będziecie pamiętali o wszystkich zasadach podczas wędrówki górskiej. Do zobaczenia na szlaku! Jeśli podoba Ci się nasza bajka, zagraj w naszą aplikację. Poproś rodziców, aby pobrali Ci ją na telefon lub tablet. Link znajdziecie w opisie.